Witam, witam wszystkich graczy, wszystkich słuchaczy, wszystkich ludzi, którzy oglądają moje filmy. Dzisiaj nagrywam Need for Speeda. Właśnie jedziemy. No i Need for Speed World oczywiście. No i World jest multiplayer, jak sama nazwa wskazuje, World, czyli cały świat. No i tak, ścigamy się chwilowo. Ścigamy się? Nie, gramy na okrążenia. O, to będzie ostra jadka. Trzeba jakoś dojechać do mety. Szybciej, jakoś szybciej, szybciej. W ostatnim chyba dzień lub dwa temu też nagrywałem film Need for Speeda i wyszedł nawet spoko, chociaż to był tylko speed. A teraz jestem pierwszy w okrążeniach, więc trzeba się postarać, żeby utrzymać to jak najdłużej. Bardzo, jak najdłużej. Próbuję jak najlepiej jechać. Więc wiecie, jestem trochę bardziej nowic już niż gracz długodystansowy, długo grający w tą grę. Ale już umiem, nauczyłem się grać i mam BMW. Trochę samochodów już się nazbierało. Mam 5000, nie no, co ja gadam, 5 samochodów. No. Teraz nagrywam, dlatego, bo tak. Proste, co nie? Będzie jeszcze nagrywany jakiś WOT, Minecraft, dodatkowe, różne inne zwiastuny. Niedługo jeszcze właśnie zwiastuny i importy i inne infa na przykład na te rzeczy. No na pewno będzie zaznaczenie mojego brata, mojego kolegi. No i tak, właśnie dojechaliśmy do mety jako pierwsi. Jesteśmy z siebie zadowoleni i zaraz zobaczymy, o ile wyprzedziliśmy tamtych kolesi. O Boże, o Boże, chyba ze 3 minuty. O 10 minut, ja cię kręcę. Ale pięknie, a reszta to pójdzie, ojej. 18, 18, 70. Pięknie, mistrzowie. Po prostu mistrzowie jesteśmy. No i tak, nitro razy 3. Dobrze. Na razie na dzisiaj to koniec. Do jutra. Jutro nagramy kolejny filmik i pomyślę nad zwiastunem jeszcze dzisiaj. Więc czekajcie, bawcie się, no i miejcie zabawę na to, żeby było. No, siema, nara, siema, bajo.